Raz koślawo, drugi raz równiej, ale idę, już stary, nie wieczny. Nie ma co się babrać w tym gównie. Czas odpocząć, aż do elekcji. Nie ostatni to przystanek, nie pierwszy. Tak już miałem, pamiętam to szczęście. Myśli żal, tak samo żal wierszy na ten bajzel nasz w Najjaśniejszej. Czas odpocząć. Ważniejsze jest zdrowie niż kabaret, ten cyrk i ich chłam. Lewe, prawe, środkowe, tęczowe. Pocałujcie mnie. Właśnie tam. W środku zimy ogłaszam czas wakacji. Mus odpocząć. Na bok durne śpiewy. Poprzyglądam się tylko. Bez reakcji. Stary wróbel nie pójdzie na plewy.